Jak powoli schodami na górach, na górze może być ktoś, jest ktoś nawet. No kurwa, nie zginął? Idę go zabić. Jeszcze jeden jest, w prawo.
Dostał. Rękę zbił. No zaraz ją stracę. No, muszę... O, stoję tak bardzo na...
No jest w prawo, słyszę go.
On dostał ode mnie dwa razy.
Leży. Ostatni nabojem go zabiłem.
Nice.
O Boże. Słyszę, tutaj jest kawa.
Tak, to bezpiecznie. No, waldę wszystko.
Ach.
To zabicie?
Nie, nie, nie. Tylko widziałem, jak mgła podskoczyła. Dostań w zęby, no. no. Jak coś, to, to jestem za drzwiami. O tutaj.
Uff, się wystraszyłem. Tak coś czułem, że coś takiego odwalisz. Dobra, to ja bym na górę jeszcze wszedł, jeśli mogę.
No, okej.
No dobra, wiesz co, ja idę na górę, jebać.
A co ty chcesz? Medyczne jakieś te?
No, tak, found in raids, dwie medyczne rzeczy. To jest klatka schodowa. Aha.
No. Mówiłem, że jest pod koniec tu, tutaj w prawo, że jest ten Claymore. Mówiłem?
To był ten, to, to był ten tunel, okej. Nie zrozumiałem cię.
Okej.
A! Ktoś do mnie wali! Au, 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 na górze ktoś jest i to jest gracz. Au, au.
Właśnie wydawało mi się, że kogoś słyszę na skałkach, ale...
Nie, to jest heavy bleed. Fuck, mam S M R, dobra. Au!
Ops, to byłeś ty.
Czemu do mnie walisz? Jezus Maria. To ja!
Zabiłem cię?
On jest na górze.
Zabiłem cię?
Nie, nie zabiłeś mnie.
Nie zabiłem?
To czemu do mnie celujesz?
Nie celuję do ciebie.
Dobra, celujesz na górę. Nie zabiłeś mnie jakimś cudem.
Strzeliłem do typa na górze. Zabiłem typa na górze.
To nie wiem, co się stało. To nie wiem, to dlaczego... Dobra, ty coś mi, kurde...
Bo nad tobą przeleciało.
Nieważne.
To było nad tobą dokładnie.
Nie, ale chodzi o to, że to nieważne. Zaraz powiem.
Tutaj schodami się w górę będzie wchodziło i tam mogą być, tam będzie ten namiot, także mogą być znowu typy.
O! A propos. Plecy? Ile mam już?
Ja też.
Gdzie oni byli?
Zabiłem. Kuźwa, jakie kampery chamskie. Z tłumikiem <laughs> z typu zabił.
No ja przeleciałem Darkowi przed celownikiem.
Niestety.
Zabie zabiłeś mnie? Zabiłem cię?
Ta, moja wina.
Prze przepraszam.
No, what? Halo? Czemu?
Um, Wojtek? Tak.
No właśnie, to wróciło mi, jakby ty byłeś ready.
Czemu mnie? Czemu mnie cofnęło?
Um,
Czemu mnie cofnęło, jak kliknąłem ready? Right?
nie masz hełm. Mam ci wziąć hełm?
A, nie, nie wierzę w hełmy.
<laughs>
Nie wierzę z grupy, to się...
Wyszedłem i pewnie jak wróciłem, to gra zgłupiała, bo byłem wcześniej liderem.
Ta, ta.
No nie no, mam od tego, od Skiera zadanie, no to zabijam z pistoletu.
To wczoraj był Blue Monday, okej.
Tak, Koksu powiedział, że...
Przegapiłem, no.
Koksu powiedział, że świętował i jebał wszystkich.
O, choineczka magiczna.
U. Strażnicy. Armor Repair Kita. Scav. Na drodze. Ty przed nami. Leży, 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 leży.
No jest.
Siedzę w rogu i światam.
Dobra. Trafiłeś pana aptekę.
Apteka?
Apteka.
Czy to apteka, się pytam.
No, ten z bidonem jest teoretycznie większy.
Ty, on jeszcze miał w plecaku Mosina. Z tłumikiem. <laughs> Jaki śmieszny.
Ja już kurwa czuję ten mój ołów w potylicy. O! O, no super, O, o, widzę go, tak?
Snajper.
Zabiłem?
O, spadł. Prawie, kurwa. Zawisł.
<laughs> A, żeby broń wziąć. No dawaj, otwieraj to.
Hmm.
Że te drzwi cię cofają, to jest tak kurwa głupie.
Teraz ma pad padakę.
Dobra, będę trollował ludzi. Dobra, ja, e, gdzie idziemy?
No. Studia podyplomowe, kierunek pszczelarstwo.
Och, Boże, ale bym brał.
Takim moim marzeniem jest taką mieć małą pasiekę.
No kurde, jak każdego chyba zdrowego mężczyzny, białego, heteroseksualnego. Ja, moja, moja też. I takie pole, tak z pięć, pięć hektarów.
O człowieku.
Normalnie pracować jak człowiek.
<laughs> Moja to jest chucherko, jakbym założył jej chomąto, to by nawet połówkę go nie, <laughs> nie, nie pociągnęła. Ale wykupić jakiegoś konia polizingowego, co idzie na ten, na kabanosy. Mm.
Jaka...
<laughs> A padł. Chyba go załatwiłem nade'em. Zaraz zobaczę. Mm, ty go zabiłeś. Tym...
Ej!
Ten. No to jest twój, ma dobry lód.
No ale tak jest, wiesz, nie, nie miałem z kim w to grać.
<clears throat> Spoko, spoko. <laughs> Nie, ja nie wiem, czy ja się odważę w tą grę grać. <laughs> Ten.
Bo może być ciekawe.
Kurwa, drugi był. Bo jesteśmy sami. Ja jestem w kuchni na piętrze.
Mhm.
Ktoś po śniegu biegał?
Tak, ale to nie ja. Ja jestem na dole.
Wbił do mnie na górę chyba.
Ja jestem na dole.
Dwóch, załatwiłem ich.
Obydwu?
Mhm.
Ale ty jesteś. Dajesz, Darek.
Full auto z S K S-a.
Jest scav. Au! Au! Rozwalił mi rękę. Jezu. Dobra, daj mi go zabić.
Dobra.
Albo i nie. To co ja mysuję. O, fu, zabij, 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 zabij!
Ej!
Zabij!
Zabił mnie!
No nie! Ja stoję w miejscu, zabije mnie też. No! Gruby! Nie, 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 nie. No. Nie! Zabił mnie!
Wiesz, że możesz przerwać, przerwać całe masowanie?
Nie, nie, nie wiedziałem jak, naciskałem wszystko.
Prawym przyciskiem myszy.
O nie! Też.
Ale to skawkę też teraz się kiwałem.
Aha, okej, to już myślę.
O, dobra, mam przynajmniej
Teczkę.
serek. Ale to ten serek nadal mi...
No ja szukam właśnie go. Wiem, nie ściąga tego.
Mam zero traksu i zero heada.
<laughs>
O, typy tutaj leżą jakieś.
Ale ten jeden scav też jest trafiony, bo dyszy.
Tutaj gracze są ogólnie.
Też nie wiem, tutaj to znaczy gdzie?
E, tak jakby za scav house'em.
Mhm.
E, za dużym.
Dobra, ja idę do ciebie, do, dla ciebie do Crack House'u. Zobaczymy, co się stanie.
Ja tutaj lutuję plecaki, pocketsy i inne takie.
Hmm. Chyba jeden głupi bandaż, nie? Mógłbyś sobie z koszulki zrobić.
No. Yep.
Ale nie.
O, salewę znalazłem.
Ech.
Mam <laughs> szyję.
Dobra.
To ty biegniesz?
Nie, nie, nie. To, to scav do ciebie przybiegł.
O, strajebanie słyszę.
No kurwa, no wyjdę po ciebie, bo...
Zabiłem tego skawa. Zabiłem go.
Why you do this?
No bo męczyłeś się z nim.
Powerbank, yeah. Po... Następny jest.
O, widzę typa. Chyba zabiłem typa. Na skalę.
Nice.
Tam wzdłuż drogi
Mhm.
się ustawił. Obok mnie strzelił. O, drugi jest. Jeszcze drugi jest.
No tak, tylko ja nie widzę stąd.
Ale no.
O, dostałeś?
Tak, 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 tak.
User joined your channel.
Jo.
Hello.
No i tam po prawo tak jakby drogi byli. Dwóch. Raszuje mnie.
Tutaj stoisz? Nie, co? Co?
Nie, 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 to on. Dostał, leży.
Dobra, odbiłem ci go, ale nie starczyło mi ammo. Chuj jej w dupę.
O, o, oficjalnie skończyły mi się naboje cienkie, więc mam trochę problem.
Do kacza.
No, bo nie ma nic dobrego do kupienia.
Ale to kup słaby.
No nie, no to słabe są tak słabe, że to już wolę, kurde, rzucać tym karabinem w kogoś.
Hmm.
Piu, piu, piu.
No kurwa, no, hapeki. Ej, ja naprawdę nie mam ammo, kurwa.
Ząb.
Co ja mam zrobić? Czekaj, nie mam gdzie kupić. Może.
Nie masz pomy...
Musisz lutować.
Nie masz pomysłu na obiad?
No. Nie, no temu naprawdę nie wiem, co się stało. Ja jestem przy koło ciebie, Darek. Jestem przy tobie.
Okej.
No, rękę mi rozjebał, no.
Pamiętaj.
Dobra, ja jestem w tym drewnianym budynku, ty jesteś w tym murowanym, nie?
Ja to jestem obok ciebie.
Wow, Jezu, jak się wystraszyłem!
Jestem obok ciebie, no mówię, no.
Czekaj, muszę się wysrać, po, ten, znaczy zmienić gacie.
Alarm, majty do wymiany, majty do wymiany.
O Jezu, jak się wystraszyłem!
Co, koksu?
Tam czy to masz bastion na głowie?
Tak, a co?
Bo ci centaury spierdalają, chłe, chłe, chłe.
Boże.
Ale feminatywy w Polsce w ogóle, tak to przed sensie z feminatywami w Polsce to zaczął socjalizm tak walczyć mocno, a wcześniej one były bardzo potocznie używane. Z drugiej strony patrząc w ten sposób na historię, to też generalnie, no... Znaczy nie mówi się w historii o tym, żeby ktokolwiek narzekał kiedyś, jakaś żona narzekała, że ją bito w domu, no. Wiesz, to wnioski można wyciągać.